Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z gry Phasmophobia. Dzisiaj firma wysyła nas do domu na wsi, gdzie lokatorzy zgłosili prawdopodobne nawiedzanie ich domu. Poprosili naszą firmę o pomoc w zidentyfikowaniu i przepędzeniu ducha, który nawiedza ich dom. Poinformowali nas, że w nocy słyszą, jak ktoś chodzi po domu, rzeczy same się poruszają i przez cały czas czują, że nie są sami. Pierwsza grupa śledcza ustaliła, że dom jest nawiedzany przez ducha niejakiego Christophera White'a, który lata temu mieszkał sam w tym domu. Żaden z mieszkańców wsi nie wie, co się z nim stało, jak i kiedy umarł. Naszym zadaniem jak zawsze jest zidentyfikowanie rodzaju ducha, z jakim mamy do czynienia, poprzez znalezienie trzech niezbitych dowodów. Na podstawie naszego śledztwa grupa likwidatorów naszej firmy będzie w stanie skutecznie przepędzić ducha z nawiedzonego domu. A teraz usiądźcie wygodnie i obserwujcie, czy może wy gdzieś widzicie ducha. Zapraszam. Teraz tak. Christopher White. This ghost also seems to respond to everyone. Właśnie, to musimy pamiętać. Tamten duch odpowiadał, jak wszyscy byliśmy dopiero. You should be able to use his name to anger, okej. No dobra. Czyli żeby mieć jakąkolwiek aktywność, musimy być razem. Dobra, EMV-ka.
To znaczy, wydaje mi się, że to po prostu chodzi, że on każdemu odpowie, a nie, że musimy być wszyscy.
Ej, ja nie mogę wziąć
Nie, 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 nie. Tak?
Że
latarki, bo mam za nisko.
Czekaj.
nieważne, czy jest jedna osoba, czy dwie, czy trzy.
This ghost also seems to respond. Aha, dobra, okej. Tak.
<clears throat> Dobra, mam
Dobra,
Tu jest mocniejsza latarka na dole, jak ktoś chce.
Tylko ty możesz ją zabrać, bo musi być siódmy poziom.
o to ja. Nie, ja ją chyciłem.
Nie,
Zobacz.
a ja nie mogłem.
O, ja ci jaka. Tutaj to jest zaleta VR-a, Marcin. Który to jest motion sensor?
To coś.
To weź może, bo
Dobra, to złapę.
Ja wziąłem książkę jeszcze. Ja
Jak znajdziemy
to jest.
tylko książkę.
pokój, to się tam ustawi.
Dobra, Marcin, otwieraj drzwi.
Już otwieram.
My mamy zajęte ręce, że tak. <laughs> Tripoda nie wzięliśmy, ale dobra, to potem.
<laughs> Ja będę drzwi otwierać w budynku.
Dobra.
A i tak na razie pokój trzeba znaleźć.
O, tu jest.
Jest.
To jest ten dwupiętrowy. O kurde.
No. Dobra, proszę mi ładnie otworzyć drzwi, a ja muszę zrobić jedną rzecz tylko. Cyk, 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 okej. Dobra. To rozejść...
Najlepiej zapalić światło tutaj.
Tak, rozejść się, panowie, i szukać dowodów.
Ufałką, ja szukam ufałką, więc szukam wszędzie.
Dobra.
Kuchnia.
Cholera, nie mam do otwierania drzwi ręki.
Cik.
Jak tu jest creepy.
No, fajny farmhouse. Szukajcie też Ouija board.
12 stopni.
Ona nam da od razu pewność, gdzie jest duch. Halo?
12 stopni, ale nie spada poniżej 10. Ale to jest podejrzany pokój dla mnie.
Nie. Okej, czy ja sobie zrobię.
Max, ty tu jesteś? Cześć, Max.
Cześć, cześć, co tam? Jak tam?
Szukam ufałką.
Dobra. Dobra, 17. Nope.
10, 14, 11, 12, 18.
Nope. Nope, nope, nope. Tutaj na razie czysto.
Tutaj na środku jest 10, literalnie. Co jest? Chyba że to na piętrze.
Może być. Dobra, idę też na piętro tam popatrzeć.
Tu nie nade mną. Sprawdzę jeszcze kuchnię dokładniej.
Może flaszki. Jezu, tu jest.
18, 19. <laughs> Dobra, ja idę na piętro.
Dobra.
To idziemy wszyscy.
Nie, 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 nie. No, szukaj jeszcze tutaj na parterze.
No poszukałem wszystkie pomieszczenia, nigdzie nie ma UV-ków nic.
Na pewno?
No na pewno. Żadnej łapki nie widziałem.
Okej. No tylko łapka nie pojawia się.
9 stopni.
Nie pojawia. Gdzie?
8.
O, to jest ten pokój.
Na dole, składzik.
To jest ten pokój na 100%.
Gdzie, w którym miejscu?
Dobra.
Kuchnia czy co?
Składzik tutaj w kuchni, za kuchnią.
Dobra, idę, poczekaj.
Postawiłem już motion sensor, mam dwie wolne ręce.
Dobra. Gdzie jest ten dokładnie? Składzik?
Tam gdzie kuchnia.
Tutaj już jestem.
O, widzę was, widzę was. Dobra, idę. Zobaczę.
Nie widzę żadnych śladów UV-ką, nic nie ma.
UV-ka będzie jak zaraz ten. Zaraz zrobimy jeden eksperyment, jeżeli oczywiście będzie ten.
Dobra, i ja wracam po resztę zasobów.
8 stopni, tak, to jest ten pokój na 100%, ale nie mam jeszcze EMV-ki.
Tylko książkę.
Dobra, połóż książkę, tak.
<clears throat> Dobra, coś jeszcze?
Dobra, składzik. <gasps> Tabliczka Ouija! Oh yes!
O, nie zwróciłem uwagi, że jest.
Oh yes!
To dalej. To czemu idziesz? Czemu ty odchodzisz z tym?
No bo chcę tutaj bezpiecznie sobie to zrobić, nie w tamtym pokoju. Zobacz, patrz, co tu się będzie działo teraz.
No to dawaj.
Patrz. How... Cicho, nie kaszl. How old are...
Kto poruszył?
Cicho, czekaj. How old... O jest.
Duch poruszył się tam skanerem.
Tak?
Bo i to właśnie przygasło światło przed chwilą.
Tak.
Czekaj. How old are you? No, god damn it.
Światło przygasa.
O! Ile ma lat?
Jest.
12 lat. Dobra.
Imię.
Where... Nie, nie, where are you? Where are you? Storage, okej. Dobra. Dobra, thank you, thank you, thank you. No more. <laughs> No more questions.
No more question.
<laughs> Dobra, czyli na pewno jest w składziku, mówisz, tak? Ale nie ma tutaj...
Że zapalę światło.
Dobra, poczekaj.
Przychodzę z przesyłką.
Dobra, Marcin, zamknij drzwi, jak możesz.
Czemu?
Zamknij drzwi.
A pójść po sól?
Światło zgaś.
I zgaś światło. Tak.
Pójść po sól?
Nie jeszcze, poczekaj, teraz cicho. Where are you? Dobra. How old are you? No. What do you want? No. Give us a sign. No, na razie nic.
Coś zaznaczyć w książce?
Poruszył się, sensor, poruszył sensor, jest przy mnie.
Ej, w książce coś zaznaczyć na razie?
Ale co? Na razie nie mam żadnego dowodu.
Temperatura.
Nie, to nie jest freezing temperature.
To trochę tak z dupy. Pójść po kamerę, żeby orbsy obserwować?
Możesz, tak.
Dobra, kamerę jedną rozstawię, możemy sprawdzić.
Dobra, ja już tutaj zostanę, popatrzę na te. Popatrzę na radio. A czekaj, o, jeszcze czegoś nie zrobiłem.
Przynieść? Ej, sól wam przynieść przy okazji?
Co? Możesz.
Ile?
3. Nope. Dobra, ja zrobię szybki eksperyment. Będzie to ryzykowne, ale raczej jeszcze mnie nie zaatakuje. Okej. Open the door.
Masz sól.
Open the door.
Jeszcze jedną?
<gasps> Telefon, telefon.
Jedna na razie starczy. Otwarła? Aha.
I telefon.
Weź zgaś latarkę.
How old are you?
Jest Ghost Orb, jest Ghost Orb.
Dobra, zaznacz.
To jest?
How old are you?
Ghost Orb.
Nie odpowiada.
Gdzie są te orby w tej? Gdzie jaki blisko?
Tutaj taka
5, 5, 5, 5!
Dobra, mam drugi dowód.
Gdzie są kropki?
5.
Tutaj taka kropeczka lata, jak się przyjrzysz.
A jest, widzę, no rzeczywiście jest.
Dobra.
Chyba level 5 i jeszcze jeden dowód potrzebujemy, tak?
No, mogłaby się odezwać.
Ghost Orby level 5. Czekaj, jakie mamy przy tem propozycje? Phantom, Jinn, Shade.
Ile mam sanity? Chłopaki.
Już ci mówię.
Dwa, dwa, uciekaj.
0.
Dwa.
Okej!
Dwa, uciekaj stamtąd. Zero, uciekaj.
Weź se tapsy.
Idę po tapsy.
Widzę, jak idziesz.
Czyli to jest duch, który bardzo sanity zabiera. Tyle wiemy.
A który zabiera dużo sanity?
Czekaj, jakie są propozycje? Phantom,
No.
Patrz, była aktywność przed chwilą.
Jinn albo Shade.
Po pierwsze tak.
Ej, światło zgasło w tym pokoju, patrz.
Cyk. Wiecie co? Ile wy macie sanity?
I
Ja biorę wszystkie tapsy, pierdzielę.
wiesz.
Biorę wszystkie tapsy. Biorę smudge sticks. Gdzie mamy lighter? Jest lighter. Dobra, give me a lighter.
Freezing Temperatures nie było, co nie?
Nie było na razie. Dobra, to możemy anulować już. To możemy sobie wziąć. Zeszycik tam był, nie?
Tak, leży.
Dobra.
Spirit Box.
Dobra, to ja mam sanity teraz 70. A ja odzyskuję sanity, jak jestem tutaj? Czy nie?
Trochę chyba się reguluje powoli.
Nie wiem.
Dobra, ej, faktycznie są orby.
Ale
Aaaa! <laughs> Są orby!
latają.
Uuu! Ej, zarąbiście.
Teraz te orby widzę.
No właśnie, wcześniej nie widziałeś ich.
Musimy ten zeszycik sprawdzić jeszcze, bo on jest niepewny bardzo.
Tak. To czyli tak, mamy MV5, mamy... Gdzie są orby?
Teraz może nas polować, tak?
Orby. No już teoretycznie tak. A nie było żadnych fingerprintsów na pewno tam, Marcin?
Nie wiedziałem nigdzie, ale możemy teraz pójść sprawdzić.
Nie, chyba nie ma nawet ducha takiego z taką sekcją.
A, czy już... A, w tym momencie...
O, ej, patrz, jaka aktywność nagle skoczyła.
No, czyli... Nie, no już spadła. W tym momencie jakie możemy mieć jeszcze możliwości?
Shade, Phantom albo Jinn.
Ale nie, ale chodzi mi o dowody. Dowody, dowody. Jakie dowody jeszcze możemy mieć?
Czekaj, Freezing Temperatures da nam Phantoma.
Znaczy, no tylko jakie możliwości?
Ghost Writing da nam Shade'a. Ghost Orb już jest.
Ghostwriting,
Fingerprints nie da nam niczego. Spirit Box da nam Jina.
No dobra, to idziemy.
Musimy spróbować się z nim pogadać albo zeszyt.
Próbowałem gadać, nie odpowiadał. Dobra.
Jest Ghost Orb i ten, nie? I MFV level 5.
Jest. Ja zapalam sobie tego. Kadzidełko, mam to gdzieś. Idę z kadzidełkiem. <laughs> Ja jestem w grupie podwyższonego ryzyka.
Czekajcie na mnie, ludki.
A, bo przecież ty Ouija robisz, dlatego ci tak sanity spadło.
Tak, a nie zrobiliśmy zdjęcia Ouija board.
To już robię, to już robię. Mam aparat.
Ale musi chodzić, tak? Czy nie?
Nie.
Mhm.
A kość coś znalazł?
How old are you?
No, padły bezpieczniki.
What do you want?
Jest zapis, jest zapis.
Zapisał w zeszycie, zapisał w zeszycie.
Yay! Thank you.
Jak to się nazywa?
Ghost Writing.
A uciekamy już?
Ghost writing szyb. Tak, no już mamy wszystko.
Mamy wszystkie dowody. Możemy jeszcze szukać.
Także, no, znajdziek.
Jeszcze mamy do zrobienia. Już wiem, dlaczego nam nie ten, bo nie atakował, bo jest samotny, a dopiero jak sam byłeś, to zaczął coś robić takiego. A Shade ma takie coś, że on jest wstydliwy.
Aha. Dobra, to czekajcie, to ja sobie szybciutko zaznaczę. Mieliśmy ghostwriting.
Mamy jeszcze dwa zadania do zrobienia. Brudna woda, której nie damy rady i można jeszcze ducha spróbować zrobić zdjęcie.
Czemu nie damy rady?
A czemu nie damy rady?
Bo on jest w takim pokoju, że nie włączy wody.
Ale wiesz co, ja ci powiem, że on chyba nie włącza w danym pokoju, bo ja na przykład jak robiłem misję treningową, to miałem ducha w garażu, a zrobił mi wodę w kuchni.
Mhm.
Ej, a słuchajcie, tak,
Także
Nie wiem.
jak będziemy razem, to nie będzie żadnej aktywności ducha, tak?
No on nas nie zaatakuje, jak będziemy wszyscy wspólnie.
No,
nawet jakby, ale pojawi się na przykład, jak wypowiemy jego imię?
Właśnie chyba nie, bo jest wstydzi.
Wstydliwy.
no dobra, to szukajmy wody i kości razem teraz, tak?
No tak, teoretycznie, ale poczekajcie na mnie.
Mhm.
<laughs>
No dalej, chodź.
No i teoretycznie możemy rozgniewać go poprzez gadanie i wtedy zrobić mu zdjęcie.
Jak jest.
Ja już zapomniałem, jak ma na imię.
To co, idziemy na górę najpierw szukać kości?
No. Chyba tu już zwiedziliśmy cały.
A to muszą być kości, to muszą być kości, czy może być co innego?
Kostka taka raczej i jeszcze laleczka voodoo.
Laleczka voodoo, no właśnie.
Jak się nie mylę.
No, coś tam było.
Czyli w grupie jesteśmy bezpieczni, fajnie.
Siekiera. Teoretycznie.
Właśnie, czy siekiera nie dawała też do zdjęcia? Czekaj.
Chyba nie. Stracisz nam fotki! To co miałaby dać siekiera, przepraszam bardzo.
Nie, ta siekiera nic nie dodaje. Bo nie, ostatnio widziałem u kogoś, że to zaliczyło jako coś.
A będziesz miał na... Ale skąd wiesz, że zalicza? Masz napisane, tak? Że to jest coś, tak?
Mhm, piszę, piszę.
Bezpieczniki.
Mhm.
Włączę bezpieczniki.
No w sumie racja. Możemy pozapalać światełka teraz.
Jak zapalenie za dużo, to i tak wywali.
Tak, to fakt.
<laughs>
Dlatego jak wychodzimy z pokoju, to gaśmy. <laughs>
Które są zapalone.
Taktik.
Yep.
O, kapelusz zarąbisty.
Nie można go wziąć? Łe.
Nie.
A można to otworzyć? Uhu!
Uuu.
Ej, patrzcie, co znalazłem! Myślałem, że to bongo.
Ale bong.
<laughs> Bong.
<laughs>
Nie ma tutaj kostki żadnej.
Nie ma nic w tym pokoju.
A on nie miał na imię Christopher White czasami?
Tak.
Nie jestem pewny.
Tak miał.
Zbite lustro, czy to jest jakiś dowód?
Nie jestem pewny. Nie będę robić zdjęcia, bo
No, nie, nie ryzykuj.
Czysta.
Czekaj. A, myślałem, że mogę zrobić ten. Umyć zęby. Te zdjęcia są mega creepy.
Idziemy dalej, nie?
Zdjęcia są masakra.
Yep. Czasami mam wrażenie, że one zaraz się poruszą albo coś się zmienią. I to lep na muchy jest.
Lep na muchę.
Ej, kość!
Gdzie?
Jej!
O, jest na środku.
Woo!
To czekaj, walnę fotkę.
Czekaj.
O, to czekaj.
<laughs> Jest!
Ustawcie się na selfie.
<laughs>
Zobaczmy, czy zaliczyło.
Podnieść?
Zaliczyło, no i świetnie.
Zabieraj ją, dobra.
Podnieść.
No to co?
Teraz brudną wodę teraz szukamy jeszcze, nie?
No
Po innych.
To na dole, to raczej na dole, że jest bliżej ducha.
teoretycznie możemy. Czekajcie, chcę zobaczyć, czy kufer można otworzyć. Nie, nie można, dobra.
Niestety nie.
Znaczy są duchy, które jeżeli na przykład mamy tu jeszcze raz tego ducha wykrytego, to możemy się jakby dowiedzieć, czy on jest w stanie zrobić brudną wodę, czy każdy duch jest w stanie zrobić brudną wodę.
To myślę, że każdy duch powinien robić brudną wodę. O!
Ja zgasiłem światło.
A, dobra.
Sink. Szukajmy jakiegoś sinka.
Tutaj chodź Max. O, padły korki.
Co?
A nie, tu zgasił światło.
Gościu się bawi. Ale w kuchni jest ten sink.
No, spróbuj. A ja chcę drugie zrobić.
Czysta jak na razie.
A, myślałem, że to jest drugie.
A tam z tyłu na zapleczu nie ma?
Tutaj w miejscu, gdzie ona jest.
Hello?
Nie.
Cholera, tutaj teoretycznie ktoś z najwyższym sanity mógłby się pobawić z nią faktycznie, żeby się pojawiła. I zrobić jej fotkę.
Dobra, chodźcie jeszcze poszukamy tą brudną wodę. Jeszcze parę pomieszczeń zostało tam, po tamtej stronie domu.
Yep.
Ale to duch musi ją włączyć, to jest trochę głupie.
Ej, what the fuck?
Co?
To zdjęcie.
Co?
Aha, tu drzwi otwarła.
No co jest? Mnie się spiłe, no.
Nie, u mnie te drzwi są zbugowane. What? Ej, what the fuck?
Co jest?
Wróciłem do samochodu!
Co jest?
Nie wiem! Tepnęło mnie do samochodu, jak dotknąłem tych drzwi. Ej, what?
Dobra, wracajmy do auta, chodź.
U mnie były otwarte po prostu.
Cześć, chłopaki.
U mnie też.
U mnie były tak jakby zgliczowane te drzwi.
<laughs>
No chodźcie tam jeszcze, bo tu jest chyba kibel był.
To wydaje mi się, że nie jesteśmy w stanie po prostu znaleźć tego dowodu.
Tu jest kibel chyba gdzieś. Ej, tu jest gdzieś kibel, no chodźcie, tu jest coś.
No idę, no już.
Tu, o, tu jest, tu, o.
Pralnia, to jest pralnia chyba.
No to może być źle.
W pralni nie ma zlewu chyba, nie. No możemy zaryzykować, na przykład, nie wiem, ja czy Rivien możemy zaryzykować tym, że wywołamy ducha i zrobimy mu zdjęcie. Ale to jest bardzo mega ryzykowne, nie wiem, czy jest sens.
No to co?
Jak sądzisz?
Aparat dla kontentu?
Ile mamy zdjęć?
<laughs> 2.
Dawaj. Dobra, kuźwa, zrobię to.
To my wychodzimy.
Zrobię to. <laughs> No, cześć chłopaki.
<laughs> Do zobaczenia.
Mhm.
Ej, nie możemy być razem z tobą, Max?
Nie, bo ona jest nieśmiała, jak jesteśmy w grupie.
No ale dwie osoby.
Tylko musicie mi powiedzieć, jak ma na imię.
Dobra.
Nazwisko ma White na pewno.
No, ale to musi być imię. Ej, no czemu mnie tapie do samochodu cały czas?
Co jest?
Ej, to się...
Może jestem duchem? <laughs> What? God damn it.
Dobra, zobaczmy.
Wiecie co? A czekaj, czekaj.
Christopher White.
Czy jak ja wezmę krucyfiks, to to zapobiegnie pojawieniu się jego?
Krzysiu White.
Musisz...
Możesz tam w sumie wrzucić, ale nie mamy z tym questa.
Zobacz słabe strony. Zobacz słabe strony jego.
No to przeczytajcie mi, bo ja nie mam wolnych rąk.
Już patrzę. To jest Shade.
Mhm. Jest bardzo agresywny? Czy nie?
Poruszył tam sensorem u siebie w pokoju. Shade jest ten. Przez to, że jest wstydliwy, jest cięższy do znalezienia, a słabością jest jego, że nie wejdzie w tryb łowienia, jeżeli jest więcej ludzi w pobliżu.
Uuu. Okej.
I to wszystko.
Okej.
O, aktywność na dziewiątkę skoczyła.
O fuck. O!
Dycha, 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 dycha.
Dycha.
Szykuj się na zdjęcie.
No!
O, miga, miga.
Jest. No goddammit!
I uciekaj do szafki.
Patrz, no zobacz, jestem znowu u was w samochodzie. Co to jest grane?
O, siema.
Widziałem go, ale nie udało mi się go uchwycić chyba. Czekaj, gdzie są zdjęcia?
A co to było?
Nie zaliczyło.
Gdzie są fotki? Kurna,
Nie zaliczyło, bo widzę, że questa nie mamy złapanego.
no. Pojawiał mi się przed mordą, także no nic, no to już żeśmy wszystkie zdjęcia wykorzystałem.
O.
Bo ostatnio Ale
Ale patrz, przetrwałeś.
Ej, patrz
<laughs> bo się teleportowałem.
jaka jest.
No on tam teraz łazi, bo ja byłem sam i teraz go wywabiłem i on teraz tam łazi. No już teraz zniknął.
No dobra, to jest Shade na 100%.
Na 100% shade, nie? Dobra.
I można zamykać drzwi.
Yep, wyjeżdżamy.
Odjeżdżamy.
Ej, bo jest zdjęcie, zrobiłeś jego zdjęcie.
Gdzie?
No jest, widać jego.
Napisał jako ghost?
Gdzie?
No ja widzę, że jest. Pod kością.
Co?
Tylko bez twarzy, nie ma jego twarzy, jest całe ciało.
Nope.
U mnie nie ma.
U mnie też nie ma.
Nie jest.
Ale nie zaliczyło nam zadania.
Nie, bo twarzy nie widać, jest widać tylko od szyi.
Capture a photo of the ghost. Niezaliczone. No także wyjeżdżamy.
No dziwne. Dobra, wyjeżdżamy.
Do widzenia.
Zdjęcie
<laughs>
Elo!
od szyi w dół jest zdjęcie.
Nasze usługi zawsze dobre.
Co? Polecamy się na przyszłość. Mhm. W ogóle czemu ja nie założyłem GoPro, żebyście mnie obserwowali tam?
<laughs>
No w sumie.
Nie?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Czemu ja się tak długo wczytuję?
Co, starczy na dzisiaj?
Tak, tylko ja się muszę wczytać najpierw do menu, ale...
Ja też. O, jestem.
O, ja też muszę załadować.
O, hello, jestem.
O, chodź Max, jest to zdjęcie.
Jest! To był Shade! $60? Mało! Wcześniej zarobiłem 70.
Ej, zobaczcie sobie, jaki jest jakiś pocięty przez całą długość ciała i to ma 12 lat, wygląda na 20.
Gdzie? Ale ja jestem sam w lobby.
Ja też.
Mnie też rozłączyło z lobby.
No,
A, no tak. Nie, ja go nie widzę. Nie, nie. Nie.
<laughs>
Nie.
ja mam takie zdjęcie, że mam właśnie go od pasa w dół. Zobaczę na nagraniu sobie potem.
Zobaczę na nagraniu dokładnie. No dobra, to by było na tyle. Zdobyłem drugi poziom. Jest, mam drugi poziom! Woo! I mam 109 dolarów, będę mógł sobie kupować rzeczy. Ej, właśnie, nie zwróciliśmy uwagę na Daily Challenge, bo też Daily Challenge były, ale akurat ja
Ej, racja, racja.
Find a bone miałem.
też miałem Find a Bone i Get a Ouija Board Respond i to mam zrobione.
O, też to mam, a mi nie zaliczyło tego z Gadałudzia.
Jest nie get out.
Bo nie widziałem.
To co to jest ten
Bo
No tak,
get out?
chyba nie gadałem.
no bo ja gadałem, dlatego mi
No.
A.
zaliczyło, nie? No dobra, to by było na tyle, moi drodzy. Dziękujemy bardzo. Mam nadzieję, że wam się podobały nasze dwa dochodzenia. W sumie jedno nieudane dla mnie, ale no cóż.
<laughs>
Dobra, to było na tyle. W następnym odcinku zagramy sobie kolejne mapy. Mam nadzieję, że Rivien będzie znowu z nami, bo całkiem fajnie się gra we trójkę. No i też jeżeli mamy kogoś na VR-ce. Chyba że
Jest przyjemniej.
Marcin się zdecyduje na VR-ce, ale raczej, raczej nie. Dobrze, to było na tyle. Dziękujemy bardzo. Trzymajcie się. Nara!